There's a multitude that doesn't know that God loves them with an immeasurable and unfailing love.
Jest mnóstwo ludzi, którzy nie wiedzą, że Bóg darzy ich bezgraniczną miłością.
That God so loved the world that he sent his only begotten Son, Messiah, prophesied through the ages, and that he saves us if we come to him, and that he's going to prepare a new heavens and a new earth where righteousness dwells.
Albowiem tak Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, Mesjasza, o którym prorokowano przez wieki. On zbawia nas, jeśli do Niego przychodzimy, i da nam nowe niebo i nową ziemię, w których mieszka sprawiedliwość.
The best way to share that, you're saying, is to give our testimony.
Aby podzielić się z kimś tą nowiną, najlepiej opowiedzieć swoje świadectwo.
So does someone have a short testimony to give of how God called you out of darkness and into his marvelous light?
Czy ktoś z was mógłby powiedzieć, jak Bóg wyrwał was z ciemności i wprowadził do swojej cudownej światłości?
A 60-second testimony. Travis?
Travis?
I have many to share, and it's an ongoing testimony, but the biggest thing for me is when I realized that all I had to do was just give my life to Jesus and that he would take care of the rest of it was the most amazing revelation to me, because as a young man, I'd worked my whole life thinking that I had to earn salvation, and the chains came off when I realized, whew, it's up to Jesus.
Mógłbym dużo opowiadać, a Bóg wciąż działa. Największym objawieniem dla mnie było to, że ja mam tylko oddać swoje życie Jezusowi, a On się zajmie całą resztą. Od najmłodszych lat utwierdzałem się w przekonaniu, że muszę zasłużyć sobie na zbawienie. Opadły ze mnie krępujące mnie łańcuchy, gdy zrozumiałem, że zbawienie zależy od Jezusa, a ja mam tylko paść u Jego stóp i poprosić, żeby mnie uratował.
I just have to fall at his feet and say, Jesus, save me.
And how often do you make that decision?
Jak często podejmujesz tę decyzję?
Daily, hourly, hourly.
Codziennie. W każdej chwili. Jest to ciągłe poświęcanie się Bogu.
It's a constant commitment.
You know, when we are thinking that we're saved by our own good deeds, we give up.
Gdy wydaje nam się, że zbawienie mamy w zamian za dobre uczynki, to prędzej czy później się poddamy.
We will. And many of you could give that testimony. But when we realize that God's grace is sufficient for us, and we don't run away from him, but we run to him, he's able to save us, isn't he?
Pewnie możecie to potwierdzić. Ale gdy zdamy sobie sprawę, że Boża łaska jest dla nas wystarczająca i nie uciekamy przed Bogiem, tylko do Niego biegniemy, to On nas uratuje.
Someone's watching today and you're saying, I've been running away and I need to run toward God.
Być może uciekaliście przed Bogiem, zamiast się do Niego garnąć.
I need to say, God, that new heavens and new earth, that rebirth of planet Earth that the scriptures talk about, I want to be part of that new heavens and new earth where righteousness dwells.
Nastanie nowe niebo i nowa ziemia. Nastąpi odrodzenie ziemi, o którym mówi Pismo Święte. Powiedz Bogu, że chcesz być z Nim tam, gdzie mieszka sprawiedliwość.
My friend, it can be yours through faith in Jesus.
Stanie się to twoim udziałem dzięki wierze w Jezusa.
He is your all-sufficient Savior.
On jest twoim niezwyciężonym Zbawicielem, który darzy cię bezgraniczną miłością.
He reveals the immeasurable and unfailing love of God. Can you trust him today?
Zaufasz Mu?
And if you say, Pastor, I've done that, and like Travis said, I need to confess that every day.
Jeśli już ufacie Bogu i codziennie prosicie Jezusa, żeby był Panem waszego życia, to na pewno znacie ludzi, którzy powinni dowiedzieć się, że Bóg kocha również ich.
Jesus, be my Savior today. Be Lord of my life today. There's someone you know who needs to know. They need to know that God loves them, her too. God loves him too. Let's be those beautiful feet that Isaiah talked about, going out and sharing that message.
Bądźmy tymi pięknymi nogami, o których pisał Izajasz. Dzielmy się Bożym przesłaniem.